Siejemy jednak ten poplon ze żyta tam kawałek. Tu było zasiane też tym siewnikiem ściernisko ten. Chciałem pokazać tym młodym, bo młodzi mają tam 25, 27, 30 lat i tam, rozumiesz, się wymądrzają na temat uprawy bezorkowej czy orkowej. Mi tam nie przeszkadza, mogą sobie orać, nie orać, mi tam wszystko jedno. Proszę zobaczyć. Siewnik dwutalerzowy z przekładnią. Nie wiem, czy będzie widać. Z 1998 roku. To ma ile? 27 lat. Prawie 30 lat ma siewnik. Już takie były siewniki. I teraz mi powiecie młodzi, że oni tam jakieś nowoczesna uprawa, siewniki talerzowe, bezorkowo. 30 lat temu już takie coś było. Jest zasiane te żyto. Mieliśmy te żyto, to jest taki praktycznie cienki poślad z tej ziemi obiecanej, a tu jest ta gryka, tak do próby. Też za ciekawa nie jest, ale jest. No a tu jest właśnie ten zatalerzowany obornik po ziemniakach, pod może obornik dobrze rozłożony, więc tak to wygląda pod pszenicę. Trochę może sprowadzę tych młodych na ziemię, że była jakaś nowoczesna uprawa bezorkowa, siewniki talerzowe 30 lat temu. 30 lat temu już takie coś było. Już było siane. A prawie 40 lat temu było siane buraki we żyto poplonowe w striptillu. Tutaj też było właśnie zasiane tym siewnikiem w te ściernisko. Tak to wygląda.